Cześć wszystkim, ja jestem Morek i zapraszam Was na kolejny odcinek z gry The Last of Us Part dwa Remastered. Aktualnie jesteśmy na historii związanej z Abby. Ostatnio mieliśmy cofnięcie się w czasie o cztery lata yy, i spotkanie z ojcem Abby. No a teraz mamy akt Stadion teraźniejszości, także zapraszam i życzę miłego oglądania.
Moja szyja.
Hej, dzięki, że wczoraj zwolniłaś mi pokój.
Luz. Kto to był tym razem? Kuchareczka?
Nie, pogodynka. Zeszła z góry.
A, pani naukowiec. Nieźle.
A, trochę za bardzo jara się pracą. Ciągle nawijała o jakiejś burzy i sam nie wiem.
Ale było warto?
O, <laughs> jasne. Mogę umrzeć szczęśliwy.
Tak zrób. Nie znajdziesz nikogo lepszego.
<laughs> Za każdym razem tak mówię. A tu proszę.
Okej, Abby tutaj sobie pogadała. Ja się przy okazji porozglądałem troszkę. Tutaj nic nie ma. Jesteśmy na stadionie jakimś. Siłownia. Nie za bardzo możemy gdziekolwiek w ogóle wchodzić, widzę. Także takie miejsce przejściowe typowo. A mamy tu w ogóle jakiś ekwipunek? Nic nie mamy na razie. Okej.
Witam panna Potts.
Okej.
Ona też?
Dżentelmen jest dyskretny.
Jakieś szkoły, przedszkola chyba.
No, no.
Coś w tym stylu.
No i co? Czekajcie, możemy sobie tu... Dobra, no bo nam zostaje iść tutaj tędy. Przez te drzwi.
Muszę chwilę pogadać z tatą. Weźmiesz żarcie?
Mm, okej.
Weź mi coś con pikante.
Zjesz, co wezmę.
Okej. Oczywiście trzeba posprawdzać, czy gdzieś tu czegoś nie ma do podniesienia.
Ciebie też miło widzieć, Abby.
Tu jest jakiś typek.
Rany, Jordan, nie zauważyłam cię.
Zabierasz się z nami do Sereweny?
Nie, Manny i ja musimy ruszać do bazy. A co macie tam do załatwienia?
Mamy ewakuować hotel i szkołę. Zabieramy z powrotem do bazy zapasy i ludzi.
Poważnie?
No, masz kurwa wiarę, że się teraz wycofujemy?
Nie wiesz, czy to odwrót.
Przynajmniej Lia szybciej wróci z tej stacji.
Zawsze coś, nie? Muszę lecieć. Obyś przeżył jak najdłużej.
Obyś umarła bezboleśnie.
Dobre życzenia.
Jak często trzeba ostrzyć nóż?
Często.
Hmm. A jak to robisz? Używasz maszyny czy ostrzysz?
Musisz owinąć naprawdę ciasno.
No tu mamy do kogoś do pogadania.
Co dziś dają?
Burrito. Znowu.
Okej.
Abby, co robisz? Hej, dame unas pizzas, dame tres burritos.
Halo, jest kolejka!
Przepraszam.
Stań w kolejce, jak wszyscy!
Sorki.
Jedziemy na front. Halo.
Robisz wiochę. Po co ci trzy? Odłóż jedno.
Nie denerwuj się. Mel jedzie z nami.
Manny!
Gdzie twój plecak? W pokoju?
Dlaczego mi to robisz?
Bo mi na was zależy, tak? I mam dość tego pierdolenia.
Wiesz, że z wami jadę?
Tak, wie.
I pasuje jej to?
Tak.
Czemu to brzmiało jak nie?
<laughs> To przez mój akcent. No, nie popadaj w paranoję.
Już tu musimy się z kimś pogadać w ogóle, czy już?
Kocha cię. Nie przejmowałbym się. No dalej. Weź się w garść.
A jak coś jest na rzeczy?
Może rozmówki tutaj nie pominąć albo coś, no bo trochę tych ludzi jednak jest, nie?
No dobra. Chodź! Isaac nie będzie na nas czekał.
Dobra, widzę, że tutaj... Dobra, chodźmy dalej. Jedzonko mamy, no to... Dobra, ten oczywiście znowu patrzy na tablicę. Kultura, widzę, kobieta przepuszcza chłopa.
No chyba lubisz utrudniać mi życie.
Nie.
Elegancko.
To szansa, żebyście w końcu zakopały topór.
Nie odzywamy się do siebie od Jackson. Mam udawać, że to się nie wydarzyło?
Oczywiście, że nie. Musicie o tym pogadać.
Chciałam zabić Joela tak jak wszyscy.
Ale ona nie jest jak my wszyscy. Nigdy nie zrobiła komuś czegoś takiego.
Cie, ciągle zabija blizny.
Ale to co innego niż Joel. Nie zapominaj. Jesteśmy trepami. A ona lekarzem. Abby, to przecież rodzina. Zrób to dla mnie. Okej?
Spróbuję.
Tylko o to proszę.
Okej, czyli tutaj.
Spakuj rzeczy. Pójdę po Mel.
Dobra.
Bądź miła.
Goń się.
Dobra. Rozejrzyjmy się.
Och, może później. Naukowiec, tak?
Mhm. Nawet łóżko po sobie nie pościelili. Tu się coś pokazało. Dobra, mamy plecak.
Puk, puk. Gotowa?
Tak, prawie.
O, to jest ta w ciąży, co ją.
Cześć.
Hej.
Przywrócili cię do służby?
Ledwo.
Pewnie pozwoliliby ci zostać.
Wolałabym nie zbijać bąków.
Owen się zgodził?
A co on ma do gadania? Musimy jeszcze zabrać Alice.
Hej. Postaraj się.
Okej, mamy tu coś jeszcze? Dobra, może zobaczmy sobie teraz w międzyczasie, co my tu w ogóle mamy. Dwie apteczki, bomby rurowe, ulepszona biała broń. Z suplementami możemy sobie zwiększone zdrowie, klarowność trybu nasłuchiwania, wstrzymanie oddechu, zasięg trybu nasłuchiwania, zwiększone zdrowie. Tu mamy na razie zablokowane. O, tu mamy tą monetę, którą żeśmy sobie znaleźli, czyli widzę, że Abby ją odzyskała od taty. Tak jest, ogólnie musimy znale- <clears throat> znaleźć kilka tych monet tutaj w grze. Że musimy też się za tymi monetami rozglądać. Dobra.
Dlaczego cię wzywają?
Spokojnie, to tylko rutynowa rotacja.
E, mogłabyś po powrocie zajrzeć do mojego taty? Chyba mu się... sam nie wiem. Pogarsza.
To znaczy?
Skarży się na ostry ból w nadgarstkach. Ledwo może utrzymać łyżkę.
Spróbuję mu załatwić leki przeciwbólowe.
Podobno przenieśliście się z Owenem do sekcji dziewięć sześć.
Aha, jest tam ładnie. Sporo młodych rodzin z dziećmi.
Podekscytowani? Maleństwem?
Jak widzę te biegające dzieciaki. Tak, prawie jestem gotowa.
<laughs> Te wszystkie płaczące maluchy. Owen pewnie dostaje kręczka.
Jeszcze ich nie widział. Jest na zmianie z Danim.
Danim? Rany. Nie zazdroszczę.
Ta.
Okej, pogadali. Oczywiście tutaj się będziemy rozglądać. To nie mamy możliwości biegania. O, tu się coś mruga. O właśnie, mamy kolejną monetę. Alaska tym razem. No ładne te monetki.
Co tam? Hej.
Aha, myślałem, że będzie jakaś rozmowa, a to tylko po prostu takie... Okej. Tutaj pusto. Okej, oni są tutaj. Tutaj nie wejdziemy. Tutaj nic nie ma.
Za chwilę doniosę żarcie. Kiedy będzie następna skrzynia?
Za jakąś godzinę.
Okej, dalej.
Dzięki.
O, mamy kolejną monetę. Main. Z dwa tysiące drugiego roku. Okej. Fajnie. To już wyżej się znajdzie w ogóle. Zobaczmy. A tu jeszcze jakiś zakamarek, to może tutaj coś. Ale nie, nic tu nie ma. Dobra. W ogóle ten stadion. W L F flagi wiszą. Są Może też tą osadę mają potężną tutaj. Jest coś rozbudowany. To jest przecież.
Wypisuję Alice.
Jest w środku.
Świetnie. Abby, weźmiesz ją?
Co, Alice to jest pies, czy co?
Hej, mała. <laughs> Moja ty wariatko.
Jest moja maleńka.
Piesek.
Tylko ona z tobą wytrzyma.
No dobre.
<laughs> Zazdrosna.
Hej, a idziemy do aut? No to chodźmy.
Cześć, Azrael.
O, piesek nam przyniósł piłeczkę.
No dobra, skoro tak prosisz. Łap piłkę.
Dobra, widzę, że moglibyśmy się tu z tym pieskiem pobawić.
Kto jest taki grzeczny?
Jeszcze sobie go pogłaskajmy.
Tak.
Dobra, jest tu coś jeszcze jakieś inne. Piesek za nami będzie chodzić teraz z tą piłką. Dobra, rzućmy mu jeszcze raz. I pójdziemy dalej.
No bierz.
Trochę przynajmniej zabawy w tej klatce.
Czy widziałam cię kiedyś?
Owszem.
Ty świntuchu. Co robi w mieście?
Coś dla Isaaca?
Rany, musi być taka samotna.
Bardzo to lubi.
Krówki.
Spytaj ją kiedyś o kumulusy.
Przynajmniej nie trzeba walczyć.
Owieczki.
Ta, jeśli cię to kręci.
Chętnie zostałabym na miejscu. Leczyłabym rodzinę.
Tęskniłabyś za ubijaniem ludzi.
Nie sądzę.
Mnie by odbiło.
Psy szkolone widać. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze tylko tutaj. Dobra, nic tu nie ma.
Hej, Abby. Hejka.
Okej, pogadane. O, tu coś mamy. O, i przy okazji moneta. Kolejna. New Jersey. New Jersey, przepraszam. Też ładna monetka. Z dwutysięcznego roku. Fajnie. W F, spoczywajcie w pokoju. Spoczko. Dobra. Coś tu jeszcze gdzieś leży może.
Okej, nic nie ma.
Hej, Pat. To co zwykle.
No jacha. Gracias.
Jakie mamy wozy?
Weź S dwadzieścia cztery. Ja prowadzę. Podpisz nas.
Pendejo. Dzięki.
Wytrwajcie jak najdłużej.
Obyś umarł bezboleśnie.
Okej. Zostawiliśmy, mamy pistolet i, i karabin.
Przydałaby mi się rozgrzewka.
Znowu się zaklinowało. Mamy jakiś smar?
Skończył się.
O, mamy amunicję do pistoletu.
Nieważne, poradzę sobie.
Okej. Dobra, amunicję do pistoletu i do karabinu mamy w pełni. Zobaczmy sobie jeszcze
No, no, dobra dziewczynka.
może tutaj.
Też tęskniłam.
O, mamy kolejną monetę. Vermont. O, i mamy trofeum. Zły szelak. Znajdź pięć monet. Że kolejne trofeum. Vermont tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy, dwa tysiące drugi rok. Ładna monetka. Okej. Fajnie, nie myślałem, że tak szybko wpadnie to trofeum tutaj za te monety. Aha, tu mamy... A ten się tutaj chciał rozgrzać chyba, tak?
Co powiesz na małe zawody?
Przegrany sprząta chatę.
Hmm, kuszące.
Przegrany sprząta chatę.
Po jednym magazynku?
Dobra, cabron.
Okej.
E, dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu trzech. Elegancko. Same headshoty.
Następnym razem ja tym strzelam.
Jasne, bo liczy się tylko broń. A, tak a propos, czeka na ciebie wielka sterta naczyń.
Hm, sadystka.
<laughs>
O, przy okazji złóż mi pranie.
Okej. O, i wpadło nam znowu trofeum. Wygraj wyzwanie strzeleckie. Strzelec wyborowy. Okej. Dobra, mamy tu coś do podniesienia. Ktoś się jeszcze chce zmierzyć na, na strzelanie? Chyba nikt.
Ruszajmy do bazy.
Sekundkę. Dobra. I widzę, że już tu czekają koło tego auta, ale ja bym sobie już tutaj tą stronę chciał sprawdzić. Jeszcze tu nie byłem. Nic tu nie ma. Dobra. Okej.
Alice z przodu.
Mel jest w ciąży.
No to się przewietrzy. Porozmawiacie sobie. Gracias.
Jak sypiasz w ogóle?
Kiepsko.
Może chcesz coś z apteki?
Nie, dzięki.
To żaden problem.
Nie, spoko, postaram się zmęczyć. Brałam dodatkowe zadania.
Tak jak Owen.
To znaczy?
Nieważne.
Hej, Manny. Dokąd to?
Dwójka.
S dwadzieścia cztery do dwójki. Żebyś wytrwał jak najdłużej.
Obyś umarł bezboleśnie.
Straciliśmy fermę.
Tak.
Planujemy ją odzyskać?
Nie, Isaac mówi, że to mało ważne. Łowimy dość dzikich łososi. O co ci chodziło ze mną i z Owenem?
Um, nie widziałam go od dwóch tygodni. Ciągle zgłasza się na ochotnika. Rozmawiał z tobą? Mówił coś...
Nie roz... Znaczy, widziałam go w kantynie, ale raczej się unikam.
A, możemy się przy okazji rozglądać.
Jackson nim wstrząsnęło.
W krajobrazach.
Nie przejmowałabym się.
O kurde. Mamy blizny. Dobra. Pięknie. Grubo.
Jesteś cała?
Pieprzone blizny.
Jak daleko do bazy?
Kawałek.
Jesteśmy na widoku. Chodźmy tam. Czysto, idziemy.
Dobra, zamykać bramy.
Sprawdźmy, czy jest tu bezpiecznie.
Okej. Już sobie tylko zerknę, ale chyba wydaje mi się, że tutaj jest... Tak jest, to jest już kolejny akt tego pierwszego dnia w Seattle, także tutaj sobie zakończymy póki co. Dziękuję. Jeżeli się spodobało, zostawcie kciuka w górę i już teraz zapraszam Was na następny odcinek. Trzymajcie się. Cześć.